Szukasz luksusowego i estetycznego rozwiązania dla swojego pupila, ale jednocześnie oczekujesz trwałości? Na rynku znajdziesz mnóstwo opcji, ale nie wszystkie spełniają wysokie standardy, które są potrzebne, by zapewnić Twojemu pupilowi komfort i bezpieczeństwo. Drewno może wyglądać pięknie, ale jest nietrwałe. Wymaga regularnego szlifowania i impregnacji, a mimo to łatwo chłonie wilgoć, mocz czy bakterie. Po kilku sezonach często trzeba je wymienić, ponieważ zaczyna się psuć. A co z plastikami, na przykład P V C? To tani materiał, ale niestety łamie się pod wpływem uderzeń i nie jest odporny na zadrapania czy ugryzienia. Z kolei zwykłe szkło, choć estetyczne, może stanowić zagrożenie. Łatwo się tłucze, co może być niebezpieczne zarówno dla Ciebie, jak i Twojego pupila. Dlatego w naszych realizacjach stosujemy nowoczesne kompozyty, które łączą aluminium i trwałe tworzywa. Dzięki tej konstrukcji zyskujesz odporność na pękanie i wytrzymałość aluminium oraz lekkość i łatwość utrzymaniu czystości dzięki ko-, dzięki tworzywom. Dodatkowo w dzisiejszych czasach mamy dostęp do materiałów specjalnie zaprojektowanych z myślą o odporności na uderzenia, zadrapanie, wilgoć, a przy tym są łatwe w dezynfekcji. Tworząc przestrzeń dla Twojego pupila, dobieramy materiały, które nie tylko wyglądają estetycznie, ale też są trwałe i praktyczne. Szkło oraz szkło akrylowe doskonale nadaje się do tworzenia wolier i klatek, zwłaszcza we wnętrzach. Przy wyborze tradycyjnego szkła należy zadbać o odpowiednie bezpieczeństwo. Szkło hartowane lub klejone o dobrze dobranej grubości łączy estetykę, trwałość i funkcjonalność. Jest odporne na uszkodzenia, ale jego struktura minimalizuje ryzyko skaleczeń w razie ewentualnego pęknięcia. Szkło akrylowe to natomiast świetna alternatywa, szczególnie tam, gdzie potrzebna jest większa odporność na uderzenia. Jest lekkie, nietłukące i całkowicie bezpieczne nawet dla najbardziej aktywnych zwierząt, a jednocześnie zachowuje elegancki i estetyczny wygląd. Luksusowe rozwiązania to nie tylko wygląd, ale też bezpieczeństwo i funkcjonalność. Dzięki nowoczesnym materiałom możemy mieć pewność, że woliera, klatka czy inna przestrzeń będzie trwała, a Twój pupil będzie w niej bezpieczny. Nie idź na kompromisy. Postaw na rozwiązania, które przetrwają lata. Czy zdarzyło Ci się mieć problemy z trwałością klatek czy wolier? Podziel się swoimi doświadczenie, doświadczeniami w komentarzu, a jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o wysokiej jakości materiałów, które spełniają Twoje oczekiwania, sprawdź link w opisie. Zapewnij swojemu pupilowi komfort i bezpieczeństwo, które zasługują na najwyższy standard.